Znajduję się w tym momencie w gminie Wielowieś w województwie śląskim. Jest to tak naprawdę pogranicze województwa śląskiego i opolskiego. Natomiast jest to bardzo ciekawe miejsce, które na pewno spodoba się łowcom burz oraz osobom zainteresowanych w zjawiskach ekstremalnych, ponieważ jestem w miejscu, gdzie około 16 lat temu przeszła jedna z najsilniejszych trąb powietrznych w Polsce. I tutaj, tam macie jeszcze las normalny, w miarę gęsty, nieuszkodzony, tam też, natomiast tutaj macie dużą wyrwę w tym lesie i to jest tak zwany wiatrołom. Jest to miejsce, gdzie jest ubytek w szacie roślinnej spowodowany silnym wiatrem, najczęściej związany z zjawiskami downburst, związany z burzami, z wiatrem prostoliniowym, czyli z SLW, albo przykładowo z trąbami powietrznymi. I jestem obecnie w miejscu, gdzie taka trąba przeszła. Jak widać, to już było 16 lat temu, więc tutaj za dużo oryginalnych zniszczeń nie zostało. Zostały tutaj już posadzone nowe drzewa i to już dawno temu, z tego co widzę, ponieważ one są dosyć, dosyć wysokie, może z 4 metry nawet. Ale tam macie jeszcze starą wegetację, która nie została uszkodzona w wyniku przejścia trąby. I w niektórych miejscach widzę, są tu jeszcze chyba stare, powalone, spróchniałe drzewa. Może nie usunięte jakieś, albo mi się wydaje i mam zwidy. Ale tak czy siak jest to bardzo ciekawe miejsce, ponieważ pokazuje skalę tych procesów konwekcyjnych oraz skalę zniszczeń. Jest przepiękny majowy dzień, jest dzisiaj 2 maja. Stwierdziłem, że sobie przyjdę na takie oto miejsce. Z takich ciekawostek jeszcze, jeżeli popatrzycie tutaj, macie na podłożu macie czeremchę amerykańską. Tutaj macie drzewa różnych gatunków, ale zauważcie, że one są posadzone, że one nie są sadzone, one są bardzo nieregularne. Natomiast jeżeli spojrzycie tutaj, to możecie zobaczyć, że każde tutaj drzewo zostało sztucznie nasadzone, ponieważ wszystkie układają się w linię, jest jedno obok drugiego. To jest bardzo ciekawa rzecz, którą można zobaczyć i tak możecie bardzo łatwo odróżnić las sztuczny, taki jak jest tutaj, od lasu naturalnego, w tym przypadku wielogatunkowego i mieszanego. Tutaj to widać nawet dobitniej, gdzie tutaj dosłownie widać, jak te wszystkie drzewa są posadzone od jednej linii. I to dosyć gęsto.
Rzeczą charakterystyczną dla takiego wiatrołomu jest to, że macie bardzo ostrą granicę pomiędzy obszarem zniszczeń oraz między faktyczną wegetacją, która przeżyła. Ale kolejną ciekawą rzeczą jest to, że niektóre części lasu pozostały. Jak oglądaliście na pewno jakieś nagrania z Rytla albo z Szuszka, gdzie w 2017 roku przeszło derecho, to w niektórych miejscach na zdjęciach widać, że ta wegetacja została i te drzewa nadal stoją, natomiast są one uszkodzone, są one poobijane z gałęzi albo zostają po prostu gołe drzewa, zostaje sam konar. Więc tutaj macie taki idealny przykład jeszcze starego lasu, jak on tutaj wyglądał pierwotnie, jak on wygląda obecnie. Tutaj jestem obecnie w miejscu, gdzie tych drzew jest zdecydowanie mniej, aczkolwiek jest tutaj nadal bardzo szeroki pas zniszczeń. On może mieć tutaj nawet 300-400 metrów szerokości. Tutaj to ponownie z tymi drzewami. Przeszedłem trochę dalej, tam macie jeszcze stare, oryginalne drzewa, tutaj też w takich pojedynczych kępach. Tutaj jest już las, który został zasadzony trochę później. Tutaj widać te sadzonki, one mają może maksymalnie 1,5 metra, średnio bym powiedział, że z metr. A tutaj macie trochę już starszy las, który został najpewniej posadzony bezpośrednio po przejściu tej trąby powietrznej, która potem przeszła obok tej wsi. Jest z tej trąby powietrznej jest masę nagrań. Ona przeszła przez autostradę A4. Pewnie część ludzi ją kojarzy z tego, że wywróciła autokar zespołu Pieśni i Tańca Śląsk, który akurat jechał przez tą trasę. Jest z tego nagrania, możecie na YouTubie poszukać. Ale jest to trąba powietrzna, która była jedną z najważniejszych wydarzeń meteorologicznych w Polsce tego wieku. Zaraz obok Outbreaku z 2007, powodzi z 2010, Derecho z 2009, 2017 i 15 roku. Więc jest to ogólnie przejść po takim kawałku historii naszego kraju, a jednocześnie historii takiej naturalnej, jest czymś ciekawym, nie powiem. Bo osoba, która nie wie, co tu się stało, może przejść obok tego obojętnie i stwierdzić, że wow, ktoś tutaj las zniszczył, albo wypalił, albo że coś tu się stało. A tak osoba, która przychodzi tutaj z wiedzą jakąś większą, wie, że tutaj doszło do katastrofy. Część z Was może nawet nie wiedziała, że w 2008 roku było aż takie potężne tornado. I to nawet nie jedno, tylko trzy. I przeszły one przez bardzo duży obszar. Ale też część z osób, które to ogląda w tym momencie, może nawet nie wiedzieć, że takie wydarzenie miało miejsce. Albo nawet ich wtedy nie było na świecie. Ja wtedy miałem 6 lat, nie wiedziałem w ogóle, o co z tym chodzi. Nie słyszałem o tym, o tym usłyszałem jakieś, jak zacząłem się interesować bardziej burzami, jakoś w 2012-2013 roku chyba, że było w Polsce po pierwsze, że tornado, <laughs> bo dla mnie to było nieoczywiste wtedy. Myślałem, że wtedy trąby powietrzne są zarezerwowane dla Stanów Zjednoczonych głównie, ale okazuje się, że te zjawiska również w Polsce występują i niekiedy mogą mieć ogromną siłę.
Tutaj w tym przypadku była to trąba powietrzna o sile F3. I ostatni przypadek trąby o sile F3 w Polsce, z tego co pamiętam, to jest okolice Sztumu w 2012 roku. To był 14 lipca chyba, z tego co pamiętam. Więc od dawna w Polsce nie mieliśmy bardzo silnego tornada, które można by sklasyfikować jako violent. Ale w Polsce trąby powietrzne występują, często nawet więcej niż 10 rocznie. Krótkotrwałe, najczęściej zrywają dachy, z takich moich własnych obserwacji. I głównie kończą się one w skali na IF1, IF2. I to w sumie tyle. Dalej łażę po tym wiatrołomie, tu już w części jakiejś zdecydowanie starszej. I tak to się głównie prezentuje. Tam jest jakaś ambona. Może spróbuję na nią wejść za chwilę. Ale to... No skala tego jest przeogromna. Tej szerokość to ma ponad pół kilometra już w tym momencie. Ponieważ trąby powietrzne mają to do siebie, że lubią zmieniać swoje szerokość oraz siłę. Są bardzo dynamicznymi zjawiskami, tak samo też szerokość tego pola zniszczeń. Windfield potrafią zmieniać bardzo dynamicznie i tutaj jest to widoczne na tym przykładzie. Stwierdziłem, że na tą ambonę ostatecznie nie wejdę, ale no bo ona jest wśród drzew, więc za bardzo z niej dużo nie będzie widać. Ale sam jakby takie przejście po takim czymś i popatrzenie, że cały las tej zniknął po prostu w parę minut, to daje jednak do myślenia, jak silne to musiały być porywy wiatru, żeby aż do takich zniszczeń doprowadzić na tak dużym obszarze. Ponieważ trzeba jednak dużej siły, żeby takie duże drzewo powalić. A co gorsze, a co więcej, żeby zrobić to na odcinku o szerokości 300 o szerokości pół kilometra prawie i dość sporej długości, ponieważ to miejsce, w którym jestem, ono, nic nie mierzyłem, będziecie teraz to widzieli. Zgaduję, że coś koło 1,5 kilometra długości ma co najmniej. No, jakieś porosty sobie rosną. Fajnie przyroda się tutaj zregenerowała i wraca to wszystko powoli do normy. Znalazłem tu obok w lesie jakichś ludzi i oni zbierali młode pędy sosny na syrop, na kaszę, to się zasypuje cukrem i potem ma się leki, z tego bardzo fajny taki syrop. Ale oni nie wiedzieli nawet, że tutaj w tej przerwie, jak jest, to przeszła ta trąba. Tutaj możliwe, że to jedno drzewo, które jest powalone, to jest jeszcze po tej trąbie. Ale nie jestem tego do końca pewien. Możliwe, bo jest obumarłe od dawna. Więc na pewno. Więc to ogólnie bardzo ciekawie wygląda. Tutaj dalej już ta trąba, jak jeżeli przeszła, to przeszła przez te nieużytki, ale tutaj ten pas zniszczeń się kończy, więc prawdopodobnie ona w tym miejscu tutaj po prostu zanikła. Albo te drzewa, które tu zostały, to one nadal pamiętają to, co się tu stało.
Ale zgaduję, że tutaj ona osłabła i przeszła dalej. Tu jest jakiś jeden relikt taki w postaci działki leśnej. I to w sumie tyle. Ale no cóż, tak kończąc, no to takich miejsc w Polsce jest mało, ponieważ trąb w Polsce nie występuje dużo i szczególnie nie zawsze one występują, nie przechodzą przez taki zalesiony teren, jak na przykład ten. Ponieważ jest bardzo mała lesistość w Polsce, więc szansa na dostanie takich zniszczeń w postaci wiatrołomu w Polsce jest relatywnie niska, ponieważ lesistość w Polsce to jest coś około 26-7% z tego co pamiętam. Ale tutaj jest na tyle ciekawie, że tutaj przeszła ta trąba przez las i wygenerowała takie zniszczenia, więc można je podziwiać do teraz. Jeszcze w Kampinosie była trąba, z tego co pamiętam. Ten wiatrołom rytelski jeszcze jest z 2017 roku, ten pod Kuźnicą Raciborską też jest taki, co znam. Możliwe, że po huraganie ten w Puszczy Piskiej coś będzie, ale to nie sądzę, bo to było 20 lat temu ponad i nie wiem, jaką to miało nawet siłę, nie patrzyłem dokładnie. Ale takich miejsc w Polsce jest bardzo mało i one są, że tak powiem, unikatowe, żeby je podziwiać. Więc super, że obejrzeliście i to tyle. Może przejadę się kiedyś na pozostałe, też wam pokażę.